Osobowy przyspieszony S trzy ze stacji Rawę Płaczów do stacji Czachowice przez stację Jaworzno-Szczakowa. Prosimy ostrożnie nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Witajcie miłośnicy kolei. Dzisiaj jestem na dworcu w Trzebini. Jest to specjal na dwieście, a już nawet dwieście pięćdziesiąt subów. Tam jedzie jakiś byczek. Tu przyjechała sześć D H od Budimexu. Nagramy tego byczka. No i dziękuję wam za aż dwieście subów. No już naprawdę to jest dwieście pięćdziesiąt siedem. No, nie spodziewałem się, że aż tak szybko tyle wbije. No bo jedzie ten byk. A tam znowu jakiś zielony. O, pozdrawiam.
Zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Pozdrawiam maszynistę. Dziękuję za R P jeden. A tam wjeżdża e, jakiś ten... E, jakiś do Katowic przyspieszony elfik jakiś. Tam daleko jakieś cysterny stoją, nie wiem co to. No to jestem tu pięć minut, już trzy towarowe. Bo jak tu przyjechałem Krakowie właśnie, to jechała już Gama. Tam ten elf. To właśnie Gama wtedy z cysternami. Ja tu jestem dzisiaj. Jest jedenasta czterdzieści cztery, ja tu jestem do piętnastej. Do Szkunera, bo wracam Szkunerem. Mam nadzieję, że to tych towarowych się uda nagrać. A niedługo będzie T L K Comenius. Z, z siódemką pewnie, więc fajnie. Daj tego elfa nagrać.
Coś znowu jedzie? To ten byk. Chyba ten byk. No i rusza elf. No to czekamy teraz na T L K Comenius albo na jakiegoś towara. I rusza T L K Comenius. E U zero siedem trzysta dwadzieścia cztery. Pozdrawiam maszynistę. A tam coś tam stoi. Daleko. Jakiś towar. Mam nadzieję, że on ruszy. Więc czekam na następny jakiś skład. Mamy przelot jakiegoś Intercity. Chyba Mehoffer. Ale nie jestem pewien. Mi się wydaje, że to Mehoffer. No chyba to był Mehoffer. Nie jestem pewien. E U sto sześćdziesiąt zero siedemdziesiąt siedem. No chyba to był Mehoffer. No bo nie wiem co innego. Tam dalej ten towar stoi. No i czekamy, aż tamten ruszy albo coś innego pojedzie to tutaj. Towarowy ruszył. To jest Claas. Chyba Freightlinera. Bo taki, taki żółty ma sygnał.
Uwaga, po torze pierwszym przy peronie drugim przejedzie pociąg towarowy bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Czekajcie, sobie podejdę.
Nie, to jest siódemka. Siódemka od Kolpremu. A z daleka tak klas wyglądał. Fajnie. Super skład. Chyba czterdzieści wagonów. Ja tam znowu coś jedzie. Ja tam znowu coś jedzie. Światło widzę. No to, no to fajnie, widzę, że duży ruch tutaj jest. E U zero siedem chyba sto czterdzieści cztery. Może jeszcze sprawdzić. Potem co to było. No coś jedzie. No znowu nie wiem, czy widać. No nie, nie widać, ale... Ale no, no coś tam jedzie. No zobaczymy co. Hmm. Jakiś towar może. No nie jakiś towar, bo Icek bez zatrzymania. Może w sumie być Galicja. No nie jestem pewien. Ale to... No i jest... No bo jest sygnał, to się... To jest chyba Galicja.
Uwaga, po torze drugim przy peronie drugim przejedzie pociąg towarowy. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
A nie, jednak towarowy. No to fajnie. Duży ruch widzę, że tutaj towarowych jest. No wygląda jak znowu jakaś siódemka albo byczka. Może rarytas. Chyba byk jest chyba. Ale się tak jedzie tak ciężko. Co no to jest byk z węglarkami. No, no, no tak średnio ciekawe, ale, ale śnieg zaczął trochę padać. Byk. Nie, to jest co? Nie z takimi wagonami. Yy, yy, no nie pamiętam, jak się one nazywały, ale to jest byk. To na pewno to jest. dwieście dwa.
No to dość krótki. Dość krótki ten skład.
Przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność do krawędzi peronu.
Co już znowu? Znowu towar. Jakiś... Jak znowu towar, ale nie ma sygnału. No bo nie wiem, no czekamy. Ale... No.
Uwaga! Przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
No to... Czy ja dzisiaj, jak tu jestem na piętnastej, to chyba trzydzieści tych składów towarowych nagram. Jak już nagrałem trzy. No to czekamy na jakiegoś znowu towaru. Tylko skąd? W stronę światła nie widzę, więc raczej stamtąd. Więc czekamy. Jedzie bez zatrzymania, to jest ta sześć D H, co jechała na początku, tylko się wraca. No bo ten sam żółta od Budimexu. Tam jakiś Akatus wjechał. No tak, to jest ta sama. A tu wjechał Akatus. Już ma sygnał, więc sobie od razu nagram odjazd.
Pociąg Polregio K trzydzieści dwa Janusz Baulski do stacji Dębica przez stację Kraków Główny Bochnia podjedzie z toru jedenastego przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Rusza. Sygnał ma. Hmm. Aż on coś wsiada. Już będzie ruszał. No sorry.
Co on rusza, czy nie? Rusza. Pojechał Akatus, duet, duet Akatusów. No i czekamy na jakiś następny. Duet siódemek od Kolpremu. Nice duet. No. Czekamy na następny jakiś. Widzowie, zobaczcie, co tutaj przyjechało. Gagar. A to jest Intercity Fałat i Szkuner. Tam też coś stoi pod semaforem. Nie wiem, co to. No fajnie, że przyjechał Gagar tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć. Ja teraz byłem w restauracji, bo na dworcu, jeśli ktoś nie wie, to na dworcu w Trzebinie jest restauracja, którą bardzo polecam zresztą, bardzo dobre jedzenie. Pierwszy Szkuner E U sto sześćdziesiąt zero sześćdziesiąt pięć. O, Gagar kopci. Podejdziemy do niego.
Ale piękny kopier. Ciekawe, czy ruszy. Tam stoi, tam stoi jakiś skład i tam jeszcze stoi jakiś teatr Orlenu. No jak byłem w restauracji, to niestety uciekł mi towar z Eurosprinterem. Za Zwolen. No, no, ale trudno. I kibelek też klasycznie mi uciekł. Ale no. Czekamy teraz na tylko sterwa albo na jakiś towarowy.